Siemano ludziska, witam w kolejnym odcinku United Eleven na moim kanale. Oczywiście z tej strony Szprytny, przed nami kolejny pack opening. Moje miejsce w lidze nadal się nie zmieniło, 12 pozycja, no i zanosi się na powrót do pierwszej ligi. Ech, wszystko byłoby lepsze na pewno, gdybym trafił w końcu bramkarza z Ligi Hiszpańskiej. Tak obecnie prezentuje się mój skład. Jak widzicie, Ibrahimowicz cały czas na ławce rezerwowych oraz Koke, którego trafiłem w paczce. Zobaczymy, czy po tym pack openingu uda mi się kilka zmian w moim tutaj, jakby nie patrzeć, nie sklepie, nie składzie, ale zgraniu polepszyć, no bo wtedy jedność na pewno mógłbym zastosować dla całej mojej drużyny. No dobra, no to widzimy, że jest wyprzedaż kart za 8000, 1000 mniej. Zawodnik na żywo również do trafienia. Być może uda nam się cokolwiek osiągnąć. Durm jako pierwszy traf, zawodnik Borussii Dortmund. I uwaga! Uwaga, moi drodzy! O nie, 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 czemu to nie był Karim Benzema? Kolejny zawodnik na żywo trafiony, ale mogło być tak pięknie. Nie, chyba to był Karim Benzema. Napastnik z Realu Madryt, no to chyba to on. Aj, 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 a już miałem taką ogromną nadzieję na to, że to się uda. O, no zobaczcie, kolejny pack opening, w którym w miarę się nam poszczęściło. Rafael Varane, no fajnie, fajnie, Liga Hiszpańska, tylko gdzie jest bramkarz z Ligi Hiszpańskiej? No to by naprawdę poprawiło moje morale, w ogóle poprawiłoby również możliwość grania w tej grze na wyższym poziomie. Kolejny zawodnik z Ligi Hiszpańskiej, no niestety nie jest to goalkeeper, którego tak bardzo chciałbym trafić. Tu jakiś troll Pogby, no bo to chyba nie jest ten Pogba z Juventusu, chociaż nie jestem tego pewien. Chyba niebieskie tło to Liga Francuska, także nie włoska. No i lecimy dalej, 50 tysięcy mamy jeszcze do wykorzystania, a ja trafiam na razie, no dobre karty, można powiedzieć, że naprawdę kolejny zawodnik na żywo mi się udał trafić, no to niektórzy takiego szczęścia może nie mają. Ja póki co pierwsze moje otwierania paczek miałem słabe, teraz no te karty nieco tańsze, bo być może tutaj uda mi się golkipera trafić, a będzie to więcej paczek do otworzenia, bo aż 5 za 10 tysięcy, które mi się zostały.
No i zobaczcie, są obrońcy, ale nie ma tego wymarzonego bramkarza. Kolejny pack opening, w którym nie trafiam bramkarza z Ligi Hiszpańskiej. Ech. No to co, standardowo, za moment się zobaczymy w zmienionym być może moim składzie, no bo cóż, po takich trafach być może uda mi się kogoś zupgrade'ować, także zostańcie do końca. Okej, tak obecnie prezentuje się mój skład po treningu. Miranda wspiął się na wyższy level, jest to poziom 6. No i cała obrona, cała defensywa prawie oprócz bramkarza i pomocnika defensywnego jest już zupgrade'owana. W miarę przyzwoicie to wygląda, no ale niestety cały czas czekam na tego bramkarza z Ligi Hiszpańskiej. Próbuję jak tylko mogę otwierać te paczki i te za 2000 i te złote. No na razie tego szczęścia mało. Tego zawodnika z Ligi Włoskiej na żywo, napastnika chyba, którego trafiłem, zużyłem na trening baki, no bo nic innego nie mógłbym z nim zrobić. Szkoda, że nie ma w tej grze rynku transferowego, bo mógłby być on coś warty. No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? Varane wspiął się na moją ławkę rezerwowych jako kolejny zawodnik z Madrytu. Być może pozwoli mi to uruchomić jakąś inną jedność, jeżeli tych graczy będzie więcej. No i nie wiem, co tu zrobić. Kokę, którego chciałbym dać na środek pomocy, ale to zmieniłoby całkowicie moją formację. Obecnie lepiej na tej stronie czuje się mój pomocnik Duda. No i nie wiem, możecie mi oczywiście poradzić, jakie zmiany mógłbym tu wprowadzić, ale sami możecie zobaczyć, że Koke ma gorszą ocenę na tej lewej pomocy niż Duda, a jeżeli chodzi o ich umiejętności, no to na pewno Duda w tym momencie wygląda lepiej, jeśli chodzi o overall, że tak to nazwę. No, to tyle, jeśli chodzi ode mnie. Jeżeli się podobało, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i oczywiście, jeżeli liczycie na więcej takich dobrych trafów w moim wykonaniu, to również motywujcie mnie tym, aby lajkować te filmiki. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!